Dobrze. Widać, że... Ale się nie wstydź, bo to normalna sprawa, kurwa. Chcesz potańczyć, to potańcz.
No
<laughs>
Dzwoni.
Co?
Idzie powiedziałem,
Idę po telefon, bo on ja spokojnie.
No.
Nie się pomału.
<laughs> Zwałem mam, kurwa.
No, sława to też może być.
No i wiem, że telefon macie.
To, włączony. Nie się dzwoni tu.
O kurczę. Jest Adidas, jest geniusz.
Ale widzisz tu drzewo, to to widzisz same to drzewo.
Co? No widzę, widzę, ale to kurwa świerki jakieś chyba, co?
Sosna.
Sosny? Kurwa.
O, tu masz tą sosnę.
Ale tam przepał też jest chujowo, tą rurę zapchałeś trochę, wiesz? Tym kurwa, wiesz czym, nie? Kurwa i ona teraz chujowo tej
Ale ona się
Tak? Trzeba trochę kurwa.